Witajcie serdecznie, kochani. W kolejnym odcinku ZdrapkoMisia Premierka Super 13. Zdrapeczka wygląda tak. Szukamy oczywiście trzynasteczki. Jak takiej zdrapki za 2 zł nie pamiętam. Tabela wygranych 9 stopni od 2 zł do 75 tysięcy. I kochani, ja na grubo mam dzisiaj, bo jak zawsze wydaję tak 50 zł na premierki, tak dzisiaj też mam 26 sztuk, bo mnie maluchy lubią, więc mówię, a co, zaszaleję. Mam to od piątej do setnej zdrapki. Zaczynamy. Piąteczka i patrzymy, czy jest 13. 41, 52, 49 jest 13, super, 36, 48. Aha, oho, a gdzie tu? I mam pierwsze 2 złote. Super. Teraz 9. Jest 14, 18, 35, 26, 19, 36 i 46. 11. 29, 33, 18, 40, 34, 48, 24. 14. Drapie się to błyskawicznie. 26, 29, 18, 45, 34, 43, 14, ale my szukamy trzynastki. 33. Miałam po kolei poukładane, to się zabłąkało gdzieś do 33, a jest 18, 43, 33, 26, 51, 48, 28, 18, 58, 27, 55, 26, 31, 40, 54, 20, 45, 37, 57, 56, 12, 44. Zdrapka z numerem 24. 42, 19, 48 jest 13, 24 i 20 i jest 2 złote. Zdrapka z numerem 35. 17, 39, 37, 36, 12, 30, 59, 33, 39, 12, 51, 41, 44, 42, 23, 40. Zdrapka z numerem 41.
I jest 21, 46, 17, 29, 27, 16, 59, 43, 25, 21, 56, 48, 14, 37, 51, 45, 28, 17, 56, 11, 35, 13 i 16. Tu jest kolejny zwrocik. 47, 56, 29, 18, 31, 24, 22, 23. Kolejna, 49, 19, 47, 56, 37, 51, 54, 35, 53. Jest 25, 46, 24, 32, 54, 14 i 27. 51. Jest 23, 39, 43, 33, 42, 58 i jest 13, które daje 2 złote. 55, 44, 22, 38, 34, 41, 32 i 48. 57. Jest 13, super, jest drugie 13. Myślałam, że polecam już 53, trzecie 13, czwarte 13, super. 24 i piąte 13. Czyli co tu będzie? Dyszka pewnie. 2 złote, 2 złote, 2, 2 i 2. To jest dyszka i to jest wygrana szóstego stopnia. 58, jest 51, 28, 56, 44, 49, 28, 48 i 37, 65, 25, 21, 51, 28, 13, 43, 53, a tu jest 2 złote. Kończymy już. 89, 27, 45, 23, 52, 42, 40 i 55.
93 numerek jest 40, 59, 28, 58, 41, 36, 45, 49. No już 4, a nie, nie mam setnej. To 3 ostatnie od końca. 29, 36, 16, 42, 41, 12, 49, 98, 51, 52, 14, 46, 31, 49, 53. No i 99, 56, 14, 24, 42, 37, 22, 38. Ja wiedziałam, że to będzie wielki minus, ale ja lubię te zdrapki, więc chciałam się ich nadrapać na premierze. Mamy zwrocików 1, 2, 3, 4, 5, czyli tu mamy dyszkę, tu mamy drugą dyszkę, to jest 20. Kochani, premierka zaliczona całkiem nieźle. Mniejsza troszeczkę połowa, ale to nic, bo ja mówię, ja bardzo lubię te zdrapki. Nie wiem, kiedy pooglądam wasze premiery, bo po prostu powiem, że kwiecień to nie jest okropny. Nie wiem, czy za tydzień będzie też premiera, ponieważ mam też święto szkoły w piątek, imprezę rodzinną w sobotę i nie wiem, czy jeszcze w czwartek nie będzie zebrania. Dobrze, kochani, ale ja już się z Wami żegnam. Koniec tego gderania. Do zobaczenia kolejnych odcinków. Pa, pa, pa!